Porozmawiajcie. Ja wam nie będę przeszkadzał.
Powiśle musi wygrać 2-1.
Słucham?
2-1. Co to dla ciebie dwa gwizdki?
Proszę wyjść do szatni Powiśla i porozmawiać z zawodnikami. Ja nie drukuję.
A kto drukował w Szczecinie trzy razy pod rząd?
W Szczecinie się skurwiłem, specjalnie dla ciebie. Żebyś mogła zostać dyrektorką.